Wywiad, problematyka regionalna. Przyznana zostanie również nagroda główna dla dziennikarza ekonomicznego roku dwa tysiące czternastego. Zaczynamy od polityki pieniężnej i stabilności finansowej. Szanowni Państwo, zaczynamy od wyróżnień. Na scenę zapraszam pana Ryszarda Petru, członka kapituły konkursu, który wręczy wyróżnienie. Wyróżnienie w kategorii polityka pieniężna i stabilność finansowa.
Dobry wieczór Państwu. W tej kategorii wyróżnienie otrzymuje pan Adam Grzeszak z Polityki za pracę pod tytułem Szelest znikających papierków. Zapraszamy.
Zapraszamy na scenę. Oto, proszę Państwa, uzasadnienie wyboru kapituły. Nagroda została przyznana za opisanie w intrygujący, lekki, a jednocześnie rzetelny sposób istotnych zagadnień dotyczących obrotu gotówkowego i bezgotówkowego w Polsce i na świecie. Ale nie uciekamy, nie uciekamy, nie. Jeszcze spokojnie, proszę raz zapozować do zdjęcia, żeby wszystko było widać. I dyplom, i statuetkę. Zrobione? Chcieliśmy zapytać, dlaczego taki temat wybrał Pan do swojego artykułu?
No, temat jest nasuwający się chyba dla każdego dziennikarza ekonomicznego, to znaczy kwestia przechodzenia do obrotu bezgotówkowego i tego wszystkiego, co się z tym wiąże. No, jednak wydaje się, że w dzisiejszych czasach, kiedy ten pieniądz może przybierać najrozmaitsze formy i może być już nawet w telefonie komórkowym, więc to jest pewien proces, który jest nieuchronnie nas czeka i przeanalizowałem w swoim artykule, jak poszczególne kraje podchodzą do tego i, i na jakim etapie jesteśmy.
A na jakim jesteśmy?
No, my jeszcze jesteśmy mocno papierkowi, chyba Polacy są przywiązani do, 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 do takiego właśnie tego szeleszczącego pieniądza i, i on budzi takie, że tak powiem, nawet fizyczne doznania, które ludzie lubią, ale no jednak procesy pewne jakby dematerializacji pieniądza są nieuchronne i, i musimy się, że tak powiem, pogodzić z tym, że ten pieniądz szeleszczący będzie odchodził do historii.
Bardzo Panu gratulujemy, bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
Kolejna kategoria, proszę Państwa, finanse osobiste i edukacja ekonomiczna. Zapraszam na scenę członka kapituły, pana Jakuba Borowskiego, który wręczy wyróżnienie w kategorii finanse osobiste i edukacja ekonomiczna.
Dobry wieczór Państwu. A wyróżnienie w tej kategorii finanse osobiste i edukacja ekonomiczna otrzymuje pan Miłosz Węglewski z redakcji Newsweek Polska za pracę pod tytułem Crowdfunding, czyli zrzutka w sieci.
Uzasadnienie werdyktu za nowatorski temat, zwrócenie uwagi na nowe i ciekawe ekonomiczne zjawisko oraz promowanie postaw przedsiębiorczych. Dlaczego finansowanie społeczne tak bardzo Pana zainteresowało?
W czasach, kiedy, kiedy o kredyt jest coraz trudniej, zwłaszcza, zwłaszcza ludziom, którzy mają pomysły, natomiast no, nie mają żadnego zaplecza finansowego w postaci nieruchomości czy jakiegokolwiek innego, właściwie jest to jedyna możliwa droga do pozyskania pieniędzy, a temat jest o tyle ciekawy, że to finansowanie dawno już przekroczyło granice krajów. Coraz łatwiej jest, tak można powiedzieć, bo rzeczywiście to są już tysiące pożyczek, pozyskiwać je, w, że tak powiem, wśród publiczności międzynarodowej, globalnej. To jest fascynujące.
Jeśli, jeśli badał Pan tam te dziedziny, gdzie się zbiera te pieniądze, jakie to mogą być dziedziny, gdzie w ten sposób szukamy środków finansowych?
No, najróżniejsze w tej chwili, poczynając od, od jakichś startupów technologicznych, po, po kręcenie filmów czy piosenek, czy nagrywanie piosenek, wydawanie płyty.
Bardzo Panu dziękujemy, gratulujemy wyróżnienia. Felieton lub analiza. Zapraszam na scenę członka kapituły, pana ambasadora Jerzego Koźmińskiego, który wręczy nagrodę w tej kategorii.
Wielce Szanowni Państwo, Panie i Panowie, wyróżnienie w kategorii felieton lub analiza otrzymuje pan Jacek Kowalczyk z Pulsu Biznesu za pracę pod tytułem Udane ćwierć wieku na wolnym rynku. Zapraszam.
Zapraszam. Uzasadnienie kapituły. Kapituła wyróżniła zwycięzcę za ciekawą i przemyślaną analizę przemian, które zaszły w Polsce w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat, a także za szczególne walory edukacyjne tego artykułu.
Muszę krawat poprawić. O, teraz lepiej. Udane to było dwadzieścia pięć lat?
Udane i nieudane, były plusy, były porażki. O tym jest ten tekst. Mniej więcej porówno starałem się wyważyć sukcesy i porażki polskiej gospodarki. Chociaż chyba tych, tych sukcesów mimo wszystko trochę było więcej. Pewnie nie tak dużo jak, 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 jak mówią o tym politycy, ale zwłaszcza rządzącej partii, ale, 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 ale tych sukcesów mimo wszystko chyba na tej, na tej wadze było więcej niż porażek.
Największy sukces?
Największy, największy sukces na pewno, skoro tutaj gości nas Narodowy Bank Polski, to na pewno sukcesem było to, że udało się po, po wielu latach zbudować stabilną, taką mocną walutę, zdławić inflację, zbudować stabilny bank centralny, który potrafi zarządzać walutą, potrafi ją stabilizować wtedy, kiedy, kiedy gospodarka nawet przeżywa trudne chwile.
Bardzo panu dziękujemy i gratulujemy.